Kradzione moje okulary.
Dzień dobry.
Wszystko widzę, widać tutaj było jakieś włamanie.
Dzisiaj nagramy Roblox.
Proszę mi powiedzieć, co się stało z diamentami i gdzie one są?
Robloxa nagramy.
Proszę wchodzić i zobaczyć samemu.
Więc co przewrócić?
Widzi pan, jaki zniszczony.
Jak to przewrócić?
Ja, faktycznie, tutaj pana dom chyba został okradziony z tego, co widzę. I gdzie pan trzyma te diamenty? Ja muszę wiedzieć jako policjant.
Po prostu
Proszę zejść na dół, ale patrz, co zostawił ten złodziej. E, chwileczkę, haha, ukradłem ci diamenty. Masz, dziadek, ostatniego diamenta, ha, ha, ha.
będzie tak.
Ktoś ci zostawił tylko jednego diamenta, proszę pana? On się ze mnie śmieje, ja tego tak nie zostawię. Panie policjancie, musi pan złapać tego złodzieja. Hmm, dobra widzowie, mamy tutaj poważne zgłoszenie. Ktoś okradł villagera. Hmm, tylko kto to mógł być? Ma pan może jakichś wrogów?
Okej, nie mamy progres.
Tak, panie władzo, to prawdopodobnie ten sąsiad.
Taki, bo taki.
On jest bardzo bogaty i pewnie chce być jeszcze bogatszy. Jakiś złodziej zostawił ślady. To będzie bardzo dobra poszlaka dla nas.
No, grę jednym zmodowanym.
Chwileczkę. Zobaczmy, one prowadzą na dół, tutaj, okej, zostało to okradzione, ale one gdzieś chyba prowadzą. Tutaj, z tego co mi się wydaje, widzi pan? Faktycznie nie spojrzałem, bo mam słabe okulary. Tu są ślady. Proszę pana, ja panu pomogę, naprawdę. To, że pan jest stary, to nie znaczy, że pan może być okradziony. Tak jest, dobra, chodźmy widzowie teraz tutaj na dół i zobaczmy. Tam są tutaj ślady. Dobra, idziemy nimi i proszę pana wieśniaka, one prowadzą chyba do tego domku.
Przepraszam za taki
Czy to jest domek pana sąsiada?
gwałtowny ruch. Ale muszę sobie status zrobić.
O tak, wiedziałem, że to jest on, ten głupi bogacz, to jego sprawka, proszę go wsadzić za kratki. Jasne, jasne, dobra, w takim razie widzowie chodźmy przepytać tego sąsiada. Niech pan zostanie, a ja podejdę. I te ślady chyba prowadzą właśnie do tego domku. Pum, pum! Proszę pana, jest pan może w domu?
E, kto tutaj wchodzi? Kim ty jesteś? Nie wpuszczam cię!
Jestem policjantem i mam nakaz przeszukania pana domu, bo było złodziejstwo.
No dobra, niech pan wejdzie, nie jestem żadnym złodziejem.
No mam nadzieję, proszę pana, muszę się rozejrzeć po pana mieszkaniu. Hmm, tutaj widzę, że pan ma złote jabłka. Skąd pan je ma?
O tak, kocham złote jabłka, to jest najdroższe jabłko w okolicy, a kupiłem je.
A dobra, okej, niech pan pozwoli się rozejrzeć. O, widzę, że tutaj ma płatki śniadaniowe pan. O, złoto, skąd pan ma takie złoto?
A, złoto widzi pan, no, mam sobie złoto, a co pana to obchodzi?
Hmm, no dobra. Ej, ale tutaj jest bardzo dużo złota, pan chyba jest bogaty. Skąd pan taki ma dużo pieniążków?
Aha, no dziękuję, ale wie pan co, może pan, nie wiem, jakąś jedną sztabkę złota, co?
Jedną sztabkę złota? To dziwne, że pan rozdaje sztabki złota na lewo i prawo. To jest bardzo droga rzecz.
Ehe, no ja wiem, ale ja mam dużo pieniędzy, powodzi mi się.
Hmm, powodzi się panu, dobra, to było trochę dziwne. A co pan ma na drugim piętrze? Muszę tutaj wejść i zobaczyć. Hmm.
Nie, nie, proszę tu nie wchodzić, tutaj jest moje prywatne miejsce.
Ja muszę przeszukać wszystko jako policjant, proszę pana, nie ma gadki. Dobra, e, e, o, tutaj jestem ja w lustrze. Co to są za zdjęcia tutaj na górze?
No moje rodzinne i robiłem sobie drzewa różne takie.
Aha, no dobra, w porządku. Muszę się rozejrzeć, proszę pana, jeszcze po szafkach. Hmm, co pan tutaj ma?
Aha.
Kapciuszki, różne rzeczy.
Coś tutaj.
Dobra, i tylko te złoto mnie zastanawia. Wszystko pan ma tutaj cacy, a czemu pan stoi tak za tą skrzynką?
Jest minut.
E, no bo tutaj, jakby to Powiedzieć, są moje oszczędności. Proszę nie otwierać jej, okej?
E, nie, no muszę zobaczyć. Niech pan się przesunie. E, skąd pan ma te diamenty?
Nie!
Było przed chwilą złodziejstwo na diamenty.
E, nieprawda, jakie diamenty? O czym pan mówi? Nie mam żadnych diamentów.
Proszę pana, niech pan mówi, skąd pan ma te diamenty, albo będę musiał pana wsadzić do, oczywiście, więzienia.
Dobra, dobra, proszę mnie nie bić już. Te wszystkie diamenty to mam z mojego sklepu. No otworzyłem dopiero co nowy biznes.
Nowy biznes? Proszę mi go pokazać, raz.
No jasne, już idę, ale proszę, proszę do mnie nie strzelać, dobra?
Biznesplan.
Nie, nie będę do pana strzelał, tylko niech pan pokaże, bo inaczej będę musiał pana aresztować.
Wymyślili biznesplan.
No, no i dzięki wielkie. Zobacz, widzi pan, jaka tu jest kolejka. Każdy chce coś kupić u bogacza.
Um, chwileczkę, widzowie, naprawdę, tutaj oczywiście jest bardzo duża kolejka do tego sklepu. Sklep u bogacza i pan sprzedaje chyba jakieś warzywka i tak dalej.
No pewnie, chce pan coś kupić, pan wygląda na głodnego.
Hmm, i naprawdę tu jest bardzo dużo klientów do tego sklepu. Dobra, wie pan co? To zostawię pana w takim razie na razie i jak coś, to do pana przyjdę, dobra?
Ale niech pan sprawdzi tego czerwonego pieska, on jest mega podejrzany.
Ehm, to podejrzany piesek, chwileczkę, to jest mój przyjaciel Pipek. Dobra, wie pan co? Pójdę się zapytać i zobaczę, jak on mieszka, dobra?
O tak, on na pewno to ukradł, proszę go znaleźć.
Dobra, w takim razie, widzowie, podejdźmy sobie do Pipka domu i naprawdę Pipek zbudował bardzo duży dom.
To od kiedy to u nich na wiosce się płaci walutą?
Skąd on ma na to pieniążki, widzowie? Dobra, musimy sobie wejść do niego i zobaczyć, czy on coś ukradł.
W ogóle na serwerach się rzadko płaci walutą.
Halo, policja, proszę otwierać, jest nakaz przeszukania.
E, zaraz, czy to jesteś ty, Luczek? O co tutaj chodzi? Czemu jesteś pod moim domem?
Jestem policjantem i mam tutaj do ciebie parę pytań. Skąd masz taką furę?
No co, no przecież nie pamiętasz? Kupiliśmy ją razem, o co ci chodzi?
O, no dobra, wiesz co, ja się uzbroję, bo muszę być bezpieczny. Dobra, puszczaj mnie do środka, muszę zrobić przesłuchanie.
Wow, Luczek, uspokój się, ale dlaczego? Co się stało? Musisz mi wszystko wytłumaczyć.
Ktoś ukradł diamenty biednemu wieśniakowi, ja muszę znaleźć, kto to był. Dobra, skąd masz te złoto?
Co? E, to złoto? No nie wiem, nie pamiętam. Chyba ten wieśniak mi dał troszkę.
A, wieśniak, dobra, faktycznie, on rozdaje złoto. Dobra, idę na górę, idę zobaczyć, co masz na górze i e, chwileczkę. Pipek, od kiedy ty lubisz kolor niebieski i masz diamenty w domu?
Nie, ja nie lubię niebieskiego, ale diamenty są wyjątkiem, bo z nich się robi takie super rzeczy. Wiesz, całą zbrojkę i nawet diamentowe narzędzia.
E, faktycznie, a to jak to wytłumaczysz? Co to jest tam na górze? Gadaj mi, skąd masz tyle diamentów?
No ej, ja po prostu je pozbierałem z kopalni. Przysięgam ci, Luczek, niczego nie ukradłem.
Um, widzowie, nie wiem, to jest strasznie podejrzane.
Luczek, ale wiesz co ci powiem? Mi się wydaje, że jest pewna osoba, która mogłaby te diamenty okraść.
E, kto? Kto mógłby ukraść biednemu starcowi diamenty?
Widzisz tutaj ten mega nowoczesny dom? On powstał niedawno i ten ktoś jest mega bogaty.
Hmm, faktycznie, dobra, dzięki Pipek, ale pamiętaj, nie możesz wychodzić, a my, widzowie, pójdźmy sobie do tego luksusowego domu i zobaczmy.
Zobaczcie, widzowie, ten domek oczywiście ma drogę diamentową, to jest trochę podejrzane i ma nawet takie oto Lamborghini, wow, ale fajne. I cały diamentowy samolot, skąd miał ktoś na to pieniążki? Nie wiem, widzowie, w tej grillek, basen, puk, puk, halo, proszę otworzyć, policja, mam nakaz przesłuchania.
W ogóle, okej, na takich serwerach, na przykład jak Anarchia,
O, policjant, siemano, wbijaj!
O, widzę, o, ale pan jest tutaj, widzę, że taki agresywny, znaczy duży, <laughs> hehe,
Anarchia, na przykład na craft,
Ho,
chyba.
płaci się walutami, na przykład mm, się tak się płaci, że się płaci w sklepie
ho, oczywiście, dużo trenuję, widzi pan, ty też mógłbyś troszkę potrenować.
Przychodzę, bo było włamanie i ktoś skradł diamenty z domku starca.
serwerowym. To się...
Dobra, i pierwsze pytanie do pana. Skąd pan ma pieniądze na automat z chipsami, różnymi przekąskami i Coca-Colą w domu?
Już tam sta...
To jest strasznie podejrzane, proszę pana.
No panie, ja tu pracuję, nie widzi pan na bieżni, podnoszę ciężary, ja mam pieniądze.
Hmm, wie pan co? To jest strasznie dziwne i pan ma tutaj dużo sushi, hmm, a to jest drogie i ile ubrań. Proszę pana, skąd ma na to pan pieniądze?
O tak, no co mam powiedzieć, pracuję rano i wieczorem, cały dzień pracuję.
Hmm, widzowie, to jest trochę dziwne. Dobra, wie, wie pan co, pozwoli pan, że wejdę na górę i zobaczę, co pan tutaj posiada i ile okularów. I tutaj jakieś dokumenty, sprawdzę je. Hmm, wszystko. Pierścionek? Skąd pan ma taki drogi pierścionek?
No tak, no widzi pan, no tak, po prostu jakoś wyszło.
Ha, widzowie, strasznie podejrzane, ale jeszcze podejrzańsze jest oczywiście te stanowisko komputerowe.
A ty co oglądasz?
Proszę pana, czy pan jest jakimś youtuberem? Co to jest? Skąd pan ma tyle pieniędzy na oczywiście tyle rzeczy? Czy pan je chyba ukradł?
<laughs> Dwa spiny muszę.
Nie, nie ma opcji, panie, ja nic nie kradnę, ja tylko ciężko pracuję. Mówiłem już panu, coś jeszcze?
O, widzowie, to jest strasznie podejrzane. Zobaczcie, jakie stanowisko komputerowe.
Pewnie.
To, to nie jest normalne, nikt nie ma czegoś takiego. A tutaj ile diamentów? Skąd pan ma ich aż tyle?
No panie, no, no to nie będę panu ukrywać, no po prostu pracuję, o co chodzi?
Hmm, widzowie, to jest strasznie dziwne. Dobra, powiedz mi, jak pracujesz, bo chcę wiedzieć, co robisz, że masz tyle diamentów.
Dobra, dobra, już mówię, tylko proszę mnie tutaj nie bić, okej? Ja
Tylko w tym miesiącu.
Gravity Call.
dwadzieścia procent zniżki.
Na razie nie będziemy korzystać z tego Gravity Calla.
Zamawiaj z Domino's Pizza.
Czyli się nie siedział. I coś. No, ja muszę sobie statek zrobić. Jaki to mi się źle trzyma.